Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Po dłuższej przerwie związanej ze studiami wracamy do nagrywania. Na dobry początek pójdzie moje grudniowe zamówienie ze sklepu Republic Custom Army, któremu się dzisiaj przyjrzymy. Zapraszam. Zamówienie to złożyłem przed świętami, więc trzeba przyznać, że trochę już czeka ono na swoją prezentację. Tym razem nie zakupiłem jednak luźnych akcesoriów i broni, a zamiast tego postawiłem na pakiety do tworzenia minifigurek żołnierzy. I tak znalazły się tutaj dwa pakiety do żołnierzy powietrzno-desantowych z Gwardii Coruscant. Po jednym pakiecie do żołnierza szturmowego i medyka, także z Gwardii Coruscant, aż cztery pakiety do żołnierzy szturmowych z trzysta dwudziestego siódmego Korpusu Galaktycznego, pakiet komandora Blaja i żołnierz szturmowy będący zwykłym szarakiem. Z racji wydania odpowiedniej kwoty otrzymałem również pakiet do stworzenia świątecznego klona A R C. Pakiety zawierają wszystkie potrzebne elementy do wyklejenia minifiga, no może poza torsem, nogami i głową, to akurat trzeba sobie zorganizować samemu. A zaczniemy od reprezentacji trzysta dwudziestego siódmego Korpusu Galaktycznego Aayli Secury. Każdy z czterech pakietów z żołnierzami szturmowymi zawiera hełm, binokulary, blaster D C piętnaście S, materiałową kamę i paldron z zasobnikami oraz kalkę z klonem i czarnym paskiem na binokulary. Tych ostatnich raczej nie będę wyklejał, a zamiast tego użyję takiej oto czarnej farbki. Uznaję to po prostu za szybszy, prostszy i równie skuteczny sposób ozdabiania tych binokularów niż nakładanie tej kalki. Same elementy wyglądają świetnie i już nie mogę się doczekać, jak będą wyglądały na minifigurkach. Następny jest ich dowódca, czyli komandor C C pięć zero pięć dwa Bly. Posiada on hełm i binokulary z kalkomanią takie same jak jego żołnierze i blaster D C piętnaście A wykonany oczywiście w technologii druku trzy D i posiadający tak samo jak inne blastery R C A niesamowicie dobrą ergonomię. Blaja odróżniają od zwykłych żołnierzy brązowe pasy na pancerzu oraz kabury na blastery nadrukowane na kamie. Jak dla mnie jest to dobry zaczątek trzysta dwudziestej siódemki w mojej armii klonów. A teraz przejdźmy dalej. Po trzysta dwudziestym siódmym Korpusie Galaktycznym zajmiemy się Gwardią Coruscant. W pierwszej fali zdesantujemy żołnierzy powietrznych. Obaj posiadają przepiękne kalkomanie z symbolem gwardii nad wizjerem. Do tego hełmy, blastery D C piętnaście S oraz materiałowe naramienniki i szare kamy z pasami i czerwonym obszyciem. Kamy te są podobne do tych u żołnierzy Blaja. Wszystkie elementy materiałowe są oczywiście wykonane z lekko usztywnionego materiału, co zapobiega strzępieniu się materiału podczas wycinania i uodparnia je na prucie wraz z upływem czasu, co jest niestety bolączką elementów oryginalnie legowych. Niestety ma to też swoje wady, ponieważ podczas zaginania na elementach materiałowych lubią pojawiać się niewielkie stresmarki, które są leciutko widoczne, ale jednak, więc warto to odnotować. A teraz przejdźmy do kolejnych jednostek. Desant wspierać będą nadciągające lądem jednostki gwardii, do których należy ten oto żołnierz szturmowy. Uzbrojony jest tak jak jego poprzednicy i posiada ten przepiękny symbol gwardii nad wizjerem hełmu. Uwielbiam ten design. Razem z nim szturm prowadzić może pospolity szarak, również władający blasterem D C piętnaście S z kalkomanią przedstawiającą oczywiście całkowicie biały pancerz. Z racji bycia zwykłymi żołnierzami nie posiadają oni elementów materiałowych. Na wypadek rannych podczas walk w Legionie mamy medyka. Będzie to mój pierwszy medyk polowy w armii, co mnie mega cieszy. Sanitariusz posiada pancerz bardzo podobny do żołnierza szturmowego, z tym, że posiada dodatkowo symbole medyka polowego. Ten tutaj zakładam, że ma wylądować na hełmie. Dodatkowo poza oczywiście blasterem D C piętnaście S i hełmem w pakiecie znalazł się znakomicie wykonany plecak z materiałowymi szelkami, zamknięciem i kalkomanią z symbolami Republiki lub służb medycznych do wyboru. Oczywiście z racji tego, że jest to sanitariusz, na plecaku wyląduje symbol służb medycznych.
I jako ostatni został nam już otrzymany za wydanie odpowiedniej kwoty świąteczny gratis. Jest to Commandos Arc. Jego wyposażenie stanowią blastery D C siedemnaście, plecak, hełm pod kalkomanię, przepiękny naramiennik z zasobnikami i równie świetna kama z emblematem Republiki i wzorkiem przypominającym kryształy. Jest też kalkomania, która jest świetnie wykonana i prezentuje pancerz A R C K. To połączenie kolorów, zwłaszcza zielonego, białego i czerwonego, wygląda świetnie. Podoba mi się też ten humorystyczny napis Elf na kalce. No cudne to jest. No to co? Tradycyjnie zobaczmy teraz elementy materiałowe i trzy D w akcji. I to już koniec w tym odcinku. Choć nie wygląda to, było to jak dotąd moje największe zamówienie z Republic Custom Army i ponownie się nie zawiodłem. Elementy trzy D są mega szczegółowe oraz posiadają bardzo dobrą ergonomię względem minifigurek. Materiałowe części są wytrzymałe i razem z kalkomaniami są wyśmienicie wykonane pod względem jakości grafik. Czas realizacji także jest niezły. Mimo świątecznego okresu i związanych z nim dni wolnych, paczkę dostałem do dwóch tygodni zgodnie z tym, co było na stronie, a więc super. Też po raz kolejny zapomniałem dokupić kamy i paldronów dla Fivesa oraz żołnierza Ark z trzysta dwudziestego siódmego z mojego pierwszego zamówienia. Ale nie ma tego złego, to oznacza tylko, że będą kolejne zamówienia do omówienia. A tymczasem ja się już z wami dzisiaj żegnam. Zapraszam was na inne moje materiały. Zachęcam do subskrybowania, zostawiania łapek w górę, a także odwiedzania Instagrama kanału, do którego link znajduje się w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!